Hej widzowie, z tej strony Xmiku i to jest taki odcinek, na którym zapraszam was na mojego Discorda i pokażę wam tutaj szybko Discorda. Po pierwsze, tutaj macie takie coś szybko, jest bardzo rozbudowany serwer. Tak, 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 bardzo rozbudowany. Tutaj ciągle coś działa na tym serwerze z moimi, no, z moimi kolegami i tutaj pomagają mi. I tutaj macie tak szybko. O, widzicie, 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 tutaj wspólnie się rozmawiamy i tak dalej. Jak chcecie dołączyć, to link znajdziecie w opisie. I jeszcze chcę wam pokazać takie coś. Tutaj szukam. Jak, to, jak ktoś ma Java i szuka teamu, jest zainteresowany, to tutaj szybko wam pokażę. Moje ogłoszenie. Uwaga, uwaga, szukam składu do Minecrafta. I tutaj szef, ja wojowników czterech poszukuję. Budowniczy zajęty, poszukiwacz wolny, noob wolny, górnik wolny, podkarz wolny, łucznik wolny. I to jest na Javie. Jak ktoś jest chętny, to wbijcie do mojego Discorda. I tutaj proszę napisać do, do, do mnie na... I tutaj proszę do mnie napisać na, wiecie, na prywatnym. Ja to na pewno przeczytam i na pewno sobie rozważę. Yy, wymagania to jest po prostu nie być toxic, nie umieć czymś. Albo umieć coś. Na przykład jak tutaj jest wojownik, to umie się klepać i mnie nauczyć klepać. E, jak jest poszukiwać, to żeby poszukiwać, żeby znajdywał wioski i... No i wiecie, żeby był jakiś dobry. Noob, co zero wymagań. <laughs> Górnik to żeby kopał dobrze, wiecie. Podkarz, żeby robił dużo potek i żeby robił dobre potki. Łucznik to żeby, wiecie, żeby był łucznikiem. I dobrze strzela z, z łuku. Tutaj macie szybko osoby, które mi pomagają w tym ciągle. Sinex Gaming, ja, Dekostek i Hyperonic, ale również X trzy Mix. Tutaj mamy dodane boty od właśnie tego pana, od Hyperonika. Mam te teksturpaki, które wam podałem w moim odcinku przedtem. I właśnie no, tego pana tutaj mam. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału i zostawienia łapki w górę z dzwonkiem, bo odcinki teraz będzie coraz więcej odcinków. Coraz więcej. Trzymajcie się, cześć!